Super bohater w tarapatach. W ogromnym mieście Lumenopolis, pełnym wieżowców i neonów, żył sobie chłopiec o imieniu Maks. Z pozoru był zwyczajnym dzieckiem, chodził do szkoły, jadł płatki na śniadanie i grał w piłkę z kolegami. Ale nikt nie wiedział, że po szkole stawał się kimś zupełnie innym. Maks był supermakiem, superbohaterem z mocą kontrolowania światła. Dzięki specjalnemu kostiumowi, który jego dziadek z dawny wynalazca zostawił mu w tajnym schowku, Maks potrafił świecić jak latarnia, wysyłać świetlne promienie, a nawet tworzyć ochronne tarcze z czystej energii. Codziennie po cichu pomagał mieszkańcom, oświetlał drogę zagubionym, zatrzymywał złodziei błyskiem światła, a raz uratował kota z drzewa, tworząc most ze światła. Ale pewnego dnia pojawił się ktoś nowy. Z podziemi Lumenopolis wydostał się tajemniczy cień, który pochłaniał wszystkie źródła światła. Latarnie gasły, neony znikały, a nawet słońce zdawało się przygasać. Ten ktoś nazywał się Cieniostwór. Miał czarny płaszcz, czerwone oczy i szept, który zamieniał odwagę w strach. SuperMak ruszył do walki. Ich pierwsze starcie miało miejsce na dachu najwyższego wieżowca. Światło Maxa odbijało się od mrocznych smag cieniostwora, ale coś było nie tak. Każdy promień, który wysyłał, słabł. Cieniostwór pochłaniał jego energię. W końcu SuperMak upadł na kolana. Z jego rękawicy zgasł ostatni błysk. Światło, twoje światło, jest moje, wysyczał cieniostwór i zniknął w ciemności. Maks był bezradny. Miasto pogrążało się w mroku. Nie mógł już używać swoich mocy. I wtedy pojawiła się mała dziewczynka. Nazywam się Lilka, powiedziała. Też kiedyś miałam światło. Może razem znajdziemy sposób, żeby je odzyskać. Maks i Lilka schronili się w opuszczonym planetarium. Jedyne światło dawała stara, migocząca kula nad ich głowami. Skąd wiedziałaś, że miałem moc? Zapytał Maks. Lilka spojrzała w niebo. Bo ja też ją miałam. Dawno temu. Ale cieniostwór ukradł ją mojej mamie i potem mnie. On żywi się naszym światłem, naszymi marzeniami. Ale wiem, gdzie trzyma to, co zabrał. Pokazała mapę z stara, zniszczona kartka, która prowadziła do jądra ciemności, dawnej fabryki energii, teraz całkowicie pochłoniętej przez mrok. Następnego dnia, uzbrojeni w latarki, stare wynalazki dziadka Maxa i odwagę, jakiej nie da się zmierzyć, wyruszyli w drogę. Po drodze spotkali istoty, które też straciły światło wędrownego robota z przepalonym sercem, sowę, która zapomniała, jak latać, i chłopca imieniem Tejou, który bał się mówić. Lilka i Maks dzielili z nimi swoje światło nie to z rękawicy, ale to z serca. I ono zaczęło wracać. Kiedy dotarli do fabryki, czekał na nich cieniostwór. Przyszliście po to, co wasze. Zaśmiał się. Za późno. Wszystkie światła należą do mnie. Ale wtedy coś się stało. Lilka wyciągnęła starą latarkę mamy. Zamiast światła wyszła z niej muzyka kołysanka, którą mama śpiewała jej przed snem. Cieniostwór zadrżał. Nie. Bo to, czego naprawdę się bał, to nie światło. Tylko miłość. W jednej chwili wszystko rozbłysło. Wszyscy, którym Maks i Lilka pomogli, pojawili się wokół nich. Ich światła połączyły się. Jasność przebiła mrok. Cieniostwór zaczął się kurczyć, aż zniknął całkiem jak cień w południe. Maks odzyskał swoje moce. Lilka również. Ale co ważniejsze, wiedzieli już, że prawdziwa moc nie tkwi w świetle, tylko w sercu. Miasto Lumenopolis rozbłysło jak nigdy wcześniej. Morał. Czasem, pokonać ciemność, trzeba odnaleźć to, co świeci w nas samych. Przyjaźń, dobroć i odwaga mogą stworzyć światło, którego nie pokona żaden cień.